Drodzy seniorzy, usiądźcie wygodnie i rozsiądźcie się wygodnie, bo to, co zaraz usłyszycie, może być jedną z najważniejszych wiadomości tego roku. Przed chwilą w polskim parlamencie padło oświadczenie, które może oznaczać realne pieniądze w kieszeniach milionów emerytów. Tak, dobrze słyszeliście. Pojawił się oficjalny projekt kolejnej podwyżki emerytur w 2025 roku, tym razem jako uzupełnienie marcowej waloryzacji. Co to właściwie oznacza? Oznacza to, że już wkrótce możecie spodziewać się większych wypłat na kontach bankowych. Ale uwaga, nie wszyscy otrzymają taką samą podwyżkę. Wszystko zależy od waszej sytuacji, grupy świadczeń, historii zatrudnienia, a nawet dokładnej daty przejścia na emeryturę. W tym filmie jasno wyjaśnimy, kto skorzysta najbardziej, dlaczego rząd zdecydował się działać teraz i jak możecie sprawdzić, czy kwalifikujecie się do nowej podwyżki emerytur. Podamy również szacunkowe kwoty, które możecie otrzymać, i ostrzeżemy przed niebezpiecznymi plotkami, które już krążą w sieci. Czy wiesz, że seniorzy pobierający najniższe emerytury mogą otrzymać nawet dodatkowe 500 zł miesięcznie, a w niektórych przypadkach nawet więcej? A co z osobami, które nadal pracują w niepełnym wymiarze godzin, pobierając jednocześnie emeryturę, lub z osobami pobierającymi rentę rodzinną po śmierci współmałżonka? Omówimy to wszystko prostym, zrozumiałym językiem bez skomplikowanych terminów prawnych. Jeśli więc chcesz, aby twoja rodzina i znajomi również byli poinformowani, koniecznie daj łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. W ten sposób możemy dotrzeć do tysięcy seniorów w całym kraju, którzy zasługują na jasne i wiarygodne informacje. Skoro już wiesz, że ta nowa propozycja została zgłoszona w parlamencie, przyjrzyjmy się szczegółom. Ten temat jest nie tylko ważny, ale i złożony, a ja chcę cię oprowadzić po wszystkim, co musisz zrozumieć. Zacznijmy od pytania, skąd wziął się ten pomysł i dlaczego rząd rozważa teraz dodatkowe wsparcie dla emerytów. Odpowiedź leży w rosnących kosztach utrzymania, skutkach inflacji i narastającym niezadowoleniu społecznym. Władze nie chcą sytuacji, w której seniorzy nie będą mogli sobie pozwolić na zaspokojenie podstawowych potrzeb. Jednym z głównych powodów proponowanej podwyżki jest fakt, że od początku 2024 roku ceny leków, żywności i energii znacząco wzrosły, niektóre o ponad 10%. Wielu emerytów deklaruje, że ich miesięczne świadczenia ledwo wystarczają na pokrycie podstawowych potrzeb. Dlatego rząd analizuje scenariusz, w którym wprowadzone zostaną stałe podwyżki emerytur, a nie tylko jednorazowe dodatki, takie jak 13 czy 14 emerytura. Propozycja ta jest wciąż na wczesnym etapie rozwoju i nie weszła jeszcze w życie, ale już zyskała poparcie większości parlamentarnej. Chodzi o to, aby nowe stawki emerytalne weszły w życie we wrześniu 2025 roku, co oznaczałoby, że seniorzy mogliby zacząć otrzymywać wyższe świadczenia jesienią.
Oczywiście, zanim to nastąpi, projekt ustawy musi przejść przez różne komisje rządowe i zostać poddany pod głosowanie zarówno w Sejmie, jak i Senacie. Najważniejsze jest jednak to, że ta propozycja wyraźnie pokazuje, że seniorzy ponownie stają się grupą priorytetową w oczach decydentów. Przyjrzyjmy się liczbom, aby zrozumieć, jak to może na ciebie wpłynąć. W 2025 roku przeciętna emerytura w Polsce wynosi około 3000 zł brutto. Po odliczeniu podatków i składek na ubezpieczenie zdrowotne, przeciętny emeryt ma do dyspozycji nieco ponad 2600 zł netto. Przy rosnących kosztach utrzymania to po prostu za mało. Dlatego rząd planuje podnieść najniższe emerytury nawet o 500 zł brutto miesięcznie. Nie będzie to jednak stały wzrost dla wszystkich. Nowy system ma mieć charakter progresywny, co oznacza, że osoby o najniższych dochodach odnotują największe podwyżki. Na przykład osoba pobierająca obecnie minimalną emeryturę w wysokości około 1780 zł może spodziewać się wzrostu miesięcznego świadczenia do około 2280 zł. Osoby z emeryturami średnimi lub powyżej średniej również otrzymają podwyżki, prawdopodobnie od 200 do 300 zł miesięcznie, ale nie tak wysokie jak osoby o najniższych dochodach. System ten ma na celu zmniejszenie nierówności w systemie emerytalnym i zapewnienie godniejszego życia osobom, które przez lata ciężko pracowały, ale zarabiały mało. Kolejna część planu obejmuje specjalne wsparcie dla seniorów mieszkających samotnie i nieposiadających rodziny ani opiekunów. Osoby te będą uprawnione do dodatkowego zasiłku socjalnego w wysokości do 400 zł miesięcznie. Ta część propozycji spotkała się z szerokim poparciem społecznym, ponieważ wiele osób starszych żyje w izolacji i boryka się z problemami zarówno emocjonalnymi, jak i finansowymi. Rząd chce również ułatwić ubieganie się o to świadczenie, nie będzie potrzeby składania skomplikowanych decyzji ani przedstawiania dokumentów z opieki społecznej. Wystarczy proste oświadczenie potwierdzające, że daną osoba mieszka samotnie. Co ważne, zmiany te nie będą dotyczyć tylko obecnych emerytów. Obejmą one również rencistów i osoby pobierające świadczenia przedemerytalne. Oznacza to, że nawet jeśli ktoś oficjalnie nie przeszedł jeszcze na emeryturę, ale pobiera świadczenia z ZUS, nadal będzie uprawniony do nowych zasad. Rząd chce uniknąć sytuacji, w której jedna grupa seniorów będzie faworyzowana. To wyraźny sygnał, że polityka społeczna zmierza w kierunku większej sprawiedliwości i równości. Wielu z Państwa prawdopodobnie zastanawia się, skąd rząd weźmie na to wszystko pieniądze? To zasadne pytanie, a odpowiedź nie jest prosta. Oczekuje się, że część finansowania będzie pochodzić z uszczelnienia systemu podatkowego i zwiększenia wpływów z VAT. Ponadto rząd prowadzi negocjacje z Komisją Europejską w sprawie tymczasowego przesunięcia części funduszy UE na wydatki socjalne. Chodzi o to, aby nie był to tylko koszt, ale inwestycja w ludzi. Kiedy seniorzy mają więcej pieniędzy, wydają więcej na usługi, zakupy i lokalne firmy, co z kolei napędza gospodarkę. Oczywiście, polityka również odgrywa rolę.
W obliczu zbliżających się wyborów samorządowych i kampanii ogólnopolskiej, partie polityczne prześcigają się w przedstawianiu najatrakcyjniejszych propozycji dla seniorów. Te dodatkowe podwyżki emerytur to nie tylko kwestia poparcia, to również jasny sygnał: jesteśmy po waszej stronie. I choć powinniśmy być ostrożni z obietnicami wyborczymi, faktem pozostaje, że konkretne projekty ustaw zostały już złożone w parlamencie i rozpoczęły się prace legislacyjne. Wśród tych projektów znajduje się jeden szczególnie ważny i długo oczekiwany projekt – reforma emerytur wdowich. Umożliwi ona wdowcom i wdowcom zachowanie własnej emerytury i otrzymywanie do 50% emerytury zmarłego małżonka. Może to odmienić życie tysięcy seniorów, którzy doświadczają znacznego spadku dochodów po stracie partnera. Jedna z naszych czytelniczek, pani Elżbieta z Piły, napisała do nas, że po śmierci męża jej emerytura została zmniejszona o połowę i nie jest już w stanie opłacać rachunków. Jeśli ta zmiana zostanie zatwierdzona, jej sytuacja finansowa poprawi się z dnia na dzień. A jej historia to tylko jedna z wielu. Dlatego musimy wciąż mówić o tych sprawach i domagać się sprawiedliwości dla osób starszych. Kolejną ważną omawianą zmianą jest rewaluacja kapitału początkowego dla osób, które pracowały przed 1999 rokiem. Wielu seniorów narzeka, że ich składki z tego okresu są niedoszacowane, co prowadzi do niesprawiedliwie niskich emerytur. Nowe przepisy mają to naprawić poprzez przeliczenie tych kwot na korzystniejsze wskaźniki, co może oznaczać wzrost o kilkaset złotych dla tysięcy emerytów. Podsumowując, rząd planuje również aktualizację zasad przyznawania zasiłków opiekuńczych i świadczeń dla opiekunów. Osoby opiekujące się niesamodzielnymi seniorami często same borykają się z trudnościami finansowymi. Proponowane zmiany obejmują podwyższenie tych świadczeń oraz wprowadzenie automatycznego systemu waloryzacji, uwzględniającego inflację i średnie wynagrodzenia. Dzięki temu wsparcie będzie bardziej spójne i sprawiedliwe w dłuższej perspektywie. Drodzy widzowie, to naprawdę przełomowy moment. Wiele z omawianych przez nas pomysłów może stać się rzeczywistością w ciągu zaledwie kilku miesięcy. Jeśli więc znacie kogoś, komu te informacje mogłyby się przydać, prosimy o udostępnienie mu tego filmu. Zostaw komentarz poniżej, jeśli masz pytania lub chcesz podzielić się swoją historią. A jeśli cenisz sobie szczere, ludzkie treści, takie jak ta, daj łapkę w górę i zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki Twojemu wsparciu możemy dalej walczyć o sprawiedliwość i godność dla polskich seniorów. Dziękujemy za obecność i do zobaczenia w kolejnym odcinku.